Witam, witam, dzień dobry. Niech nas na śniadanie nie zjedzą bobry. Z tej strony RPG Nerdo, a to jest kolejny odcinek z gry Kingdom New Lands. No, co mogę tu powiedzieć? Ostatnim razem udało nam się wybudować statek. No i obecnie zastanawiam się, co można dalej zrobić, bo jakoś nie widzę. Ten statek ma chyba być dopchnięty do tego? Tutaj gdzieś? Nie mam pojęcia. Nie wiem. A ty gdzie biegniesz? Stary! Nie w nocy. Nie w nocy. No, chyba sobie żartujesz. A to co to za gościu? O. To już należysz do mnie. Nie mówcie mi, że on poleci i zaraz go załatwią te potwory albo coś. Aha. Czyli oni pchają łódź. Tak? Pytanie tylko, jak ja was obronię teraz, jeżeli tutaj przyjdą te potwory. Albo nie przyjdą? Oby. Bo jak teraz przylecą, to mamy przerąbane. No właśnie. Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. No. Ja cię kręcę. Ci robotnicy są durni. AI w tej grze naprawdę potrzebuje dużo zmian. Po prostu nie mogę, nie mogę, no. One się przedostały? Chyba sobie żartujecie. To jest najgorsze, co się może dziać. Nie, nie drugi młotek. Zresztą, niech już ci będzie.
Wiecie, to jest denerwujące trochę. Nie da się im rozkazać, żeby... A już lecą sobie. I teraz ten statek będzie tutaj sobie stał, tak? No i idźcie wy. Prawie się udało. Tak myślę. Może dodatkowy łucznik? Kto to wie. Wiem tylko, że muszę przetrwać kolejną noc. I wiem, że ataki pochodzą tylko z tej strony. Nie ukrywam, że byłoby miło, jakbyście się pośpieszyli, ale... W jakim miejscu jest łódź? Daleko. Pff. Te potwory jak teraz zaatakują, to ja nie wiem, jak się obronimy. A spróbujcie mi tylko teraz wyjść na zewnątrz. No chyba żartujesz. Chyba żartujesz sobie w tej chwili. No właśnie. I powiedzcie mi, jak takich ludzi nie nazywać idiotami? Nadchodzi noc, a oni sobie łaskawie nie zamierzają. No już po zabawie.
No, całe szczęście ich ataki nie są tak silne, żeby się przebić przez mury. Na czas. Są za daleko. Bo gdyby nie, to już bym miał pograne. <clears throat> No, dawaj kasę. Dawaj. Muszę mieć czym płacić. No. To nie jest już nawet śmieszne. Ja nie rozumiem, w jakiej formie to ma działać, ale... <clears throat> Dlaczego król sam tego nie może pchać? No i teraz tu są tacy goście. Wiem, że to nie jest zbyt ciekawe, że ja latam w tej weftę, ale... No co innego mogę zrobić. I nie waż mi się iść do statku. Nawet się nie waż. Jak tam pójdziesz, to normalnie osobiście... <clears throat> Nie idź do statku. No kurde, no. Powiedzcie mi, nie wiem, czy to tylko ja jestem taki zły w tę grę, czy co? Czy to AI w tej grze jest takie zrąbane? Tego nie rozumiem. Czemu? Czemu oni tak robią? I zaraz znowu będzie.
Ty tego nawet nie przemieścisz. No, drugi łucznik, no i co? No i tu przyjdą na pewno. Bo teraz już nie ma nawet jednego dnia wolnego od nich. <clears throat> A może jednak? A jednak. Tylko pytanie, on nie zdąży tego statku dopchać pewnie. Damy tobie jeszcze kasę. Pomnóż ją. Oby ten robotnik dopchał ją na czas, bo... Nie no, jakoś nie widzę, żeby to miało się stać. Nie, jeden człowiek tego nie dopcha. Powiem tak. Następny odcinek już będzie wtedy, jak wezmę... Jak się uda to dopchać, bo ja nie chcę was przynudzać. A tu widzę, że... Powinienem w sumie już dawno zrobić cięcie, ale... No trudno, nie zrobiłem. Wcześniej miałem 3 robotników, to atak był. Najgorsze jest to, że oni są potrzebni do naciągania tej katapulty. Naprawdę mam nadzieję, że w tej grze nie można zrekrutować tylko łuczników, bo to będzie straszne.
Portal im się chyba rozładował. Czy co? Kto go tam wie? Nie, po prostu noc nie nastała. Myślę, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek, bo widzę, że to trochę zajmie. Następnym razem już jak będzie odcinek, to wtedy jak łódź dotrze tutaj, zostanie doprowadzona, bo widzę, że to gdzieś musi dotrzeć. No mam nadzieję, że jakoś tam przetrwaliście to latanie w lewo i w prawo. Do następnego razu. Cześć.